Przyjeżdża matka Huberta.
Pyskówki od rana? Już zaczynasz? Jesteś chora. Ale jak ty się w ogóle... Wow!
Hubert, wiesz, co masz na twarzy? Twoja matka o tym wie?
Nie wiem.
Dlaczego ty tak, to jakaś nowa moda? Pokaż się tutaj. Jak zaraz nie mogę zaraz, nie? Gdzie masz swój dom? W Szczecinie chyba, tak?
No ale...
Źle ci tam było?
Tak.
Nie! No w tej chwili masz się wpakować. Ściągaj ten sweter, bo to nie jest twój sweter, tak?
Jezu Boże!
W ogóle jakim prawem weszłaś do mojej garderoby?
W ogóle masz, żebyś swoich ciuchów nie miała, tylko musisz jego zakładać w ogóle.
Problem! No ale podobało mi się, to ubrałam!
No ale to nie jest twój, tak? Bo się rozgościła dziewczyna, gwiazda u nas z wschodu i zachodu przyjechała.
No, Jezus, lata w ogóle.
Co ci lata? Ściągaj to, oddawaj ciuchy, zbieraj swoje. A to w ogóle co to jest?
Dobra. Zawijaj ją na Szczecin.
No to
Co kierownik? To jest przecież z liściem marihuany to jest.
No, przede wszystkim.
A skąd ty masz to? Co przede wszystkim? No powiedz jeszcze, że jarasz może, to już w ogóle chyba nie wiem.
No, mamo. Ty nawet nie wiesz, co ja biorę, ale to już...
Co ty możesz brać? Co ty bierzesz?
Nieważne.
To na odwyk się chyba...
Przestań, uspokój się.
Co się przez tak ty się do mnie odzywasz, ściągaj tą koszulkę?
Uspokój się, spokojnie, wychilluj.
W ogóle wy jesteście niepoważni, wy mnie wykończycie chyba.
Wychilluj.
Ja co wy chilluj? Ściągaj tą koszulkę, nie będziesz
Wychilluj.
Ale uspokój, ale ogarnij się.
takiej chodzić, dawaj to, dawaj to. Jak ty, cały kierownik plantacji?
No, ty masz problem do mnie.
Alkohol, papierosy, jeszcze jakieś marihuany może jeszcze.
Ładna.
Ciuchy nie czyje gdzieś przyjechałeś, skąd dobra, co dobra?
Dobra. Dobra, skąd?
I miałaś ściągnąć tą koszulkę, ściągaj tą koszulkę.
Dobra, zamknij się!
O Boże, nie, ja nie mogę. Nie, ja nie mogę.
Boże, wieczne problemy jakieś.
Ale jak ty się do mamy odzywasz? Do swojej własnej mamy?
Ja nie mogę.
Mamo, spokojnie, tak?
Ja zawału dostanę, nie? Dajcie mi jakieś wody czy coś, a mi jest duszno w ogóle i wszystko, nie?
My sobie poradzimy sobie z nią.
Ja nie mogę, mam was dosyć. Ja mam was dosyć po prostu.
Dobra, bez przesady już.
Ja jestem całą noc nie spałam i
Zobacz, zobacz, co z mamą robisz, wykańczasz ją.
Ty jak wyglądasz?
Zobaczysz, będziesz
przyjechałam tu, a ona
Ty wyglądasz jak
miała ze mną do czynienia.
sobie jak ona się w ogóle do mnie odzywa.
jakiś, nie wiem,
Zobaczysz, będziesz miała ze mną do czynienia.
Ile ty możesz, ja już nie mogę.
psychol jakiś.
Nie myśl, że to
Ja nie
Lecz się
pójdzie tak na sucho.
wytrzymuję już wszystkiego, nie dam rady. Ja nie dam rady, a ty mnie nie
Wszyscy się leczcie, bo...
Adam, idź po herbatkę jakąś, czy coś, jakieś
uspokajasz, też połóż. Ty też jesteś dobry, Hubert.
Herbatę jakąś?
tabletki na uspokojenie,
O Boże,
Może jakąś meliskę herbatę.
cokolwiek. Cokolwiek, tak, proszę cię, idź.
serce mi kuje, serce.
Mamo, słuchaj, spokojnie.
Dajcie mi wody, chociaż troszeczkę.
Zaraz to ogarniemy. Jesteś okropna, nie wstyd ci, nie wstyd ci.
Dobra, tak,
Zobaczysz, będziesz miała jeszcze ze mną do czynienia. Nie myśl, że cokolwiek ugrasz.
taki jesteś, taki, no to pokaż, co masz pod tymi swoimi opaskami.
Zobacz, nie szkoda ci? Ja tak chodzę na razie.
No, chodź.
Dobra, nie wtrącaj się, nie będziemy teraz jeszcze...
Każdy wie jak jest, każdy wie co ty masz.
Nie szkoda ci? Nie ma co denerwować jeszcze bardziej mamy.
Dobra, to i tak już bez różnicy.
Czemu chcesz ją jeszcze bardziej zdenerwować?
To i tak bez różnicy.
Macie tą wodę?
Wodę mam, a już woda się gotuje na meliskę, więc spokojnie.
O, dziękuję ci bardzo. No, bardzo dziękuję. Jakieś właśnie coś, jakaś melisa, coś, jakieś zioła czy coś.
Tak, będzie melisa za chwilę, spokojnie. Ja w pełni panią rozumiem.
Spokojnie, mamo.
No, spokojnie.
Jesteś okropna.
Przytrzymaj mi to, bo mi się ręce trzęsą.
Dobra, weź,
Weź, ja bardzo cię
Będziesz miała przesrane.
zdejmij tą,
proszę.
Ostatni raz.
zdejmij te swoje zdzimadła. No.
Ale ja sobie tak chodzę, nie mogę?
Chodzisz jak jakiś psychol, jak jakiś
No i chodzę, no.
Ja nie wiem.
No i tak chodzę, no i tak mi się podoba, że tak chodzę w
porąbany jakiś. No.
Hubert, ty też mi dzisiaj nie
taki sposób.
No, zobacz jak on wygląda w
pasujesz, no ale nie wiem.
Ja
ogóle.
Ale to już nie wiem.
chodzę po prostu sobie w opaskach.
Ja nie ogarniam, ja tego nie ogarniam, ja nie ogarniam. Wiesz o tym, że ja tego nie ogarniam, bo najpierw ona, teraz on, później ona i tak na zmianę. Ja nie dam rady.
Psychiczny jesteś.
To ty jesteś chora na głowę.
Ty jesteś
Ja się
To ty jesteś chora.
psychiczny.
wyzywać!
Ale razem dajcie odpocząć swojej mamie, dajcie odpocząć tę
Dobra.
Dobra, idziemy stąd, chodźmy.
chwilę.
No i co pani o tej całej sytuacji sądzi?
No daj mi trochę tej wody. Nie Jeszcze jestem załamana, nie? Powiem ci. Nie wiem, co w tej sytuacji zrobić. Nie wiem, co byście zrobili.
Porozmawiać, ale no rozmowa jak widać tutaj, tylko że osobno, z każdym osobno, bo tak to nie da rady.
No jeżeli jeszcze raz to się tak powtórzy, jeszcze taka sama sytuacja, no to trzeba będzie jakieś kroki podjąć takie trochę bardziej profesjonalne, nie wiem, zobaczyć się kogoś albo...
To znaczy, ale od kogo ona się nauczyła? Od dredziarza?
Nie wiem, może
Huberta?
To na pewno.
dużo się nauczyć, no trochę dredziarz, trochę sama, koleżanki i różne rzeczy.
Tak, dokładnie, w internecie zobaczyła tutaj.
I w internecie zobaczyła i trochę ten, a zresztą ona też trochę tak od tego ma, że ona trochę się trochę poczuła ostatnio, no bo sławna się trochę zrobiła, to jej może odwala, no. Nie wiem, może chciała tu przyjechać, tylko coś zobaczyć, ale co tu dalej zrobić? Ja jestem załamana.
Ale nie, ona przyjechała, nie przyjechała do nas, ona przyjechała do Warszawy.
No to wiem, że do Warszawy się wyprowadzić, ale no, generalnie to nie jest miasto dla niej jeszcze, tak? Bo jest za mała. No nie jest...
Moim zdaniem pani musi bardziej rygorystycznie podchodzić do tego.
No chyba tak muszę zrobić, chyba tak muszę zrobić.
Bardziej rygorystycznie.
Będzie miała jakąś karę, jakieś limity, jakieś po prostu godziny od wyjścia, od do i tyle.
Dokładnie. Tak.
No takie jest moje zdanie. No nie wiem, co byś zrobił na moim miejscu. No tak byś zrobił.
No tak, oczywiście.
A jak będzie to drugi raz się powtórzy, no to już będzie trzeba będzie podjąć jakieś większe kroki, nie? No a jestem załamana po prostu. Ona jest za mała, żeby takie rzeczy, za młoda, żeby takie rzeczy robić. Ja jako matka jestem zdruzgotana. Ale mówię, jak nie jeden, to drugi odwala mnie. No coś poradzę na to, nie wiem.
No, miejmy nadzieję, że będzie dobrze.
No ja z nią porozmawiam na razie na spokojnie, a jeżeli to nic nie da, no to nie wiem, może
Miejmy nadzieję, że będzie dobrze.
Ty.
trzeba będzie jakiś poprawczak, albo może jakiś psychologa,
Nie no, poprawczak to może za grubo, może jakiś ośrodek bardziej.
Nie, sam psycholog najlepiej na początek to by było psycholog, rozmowa z psychologiem.
albo jakiś ośrodek. Kiedyś to się dzieciaki, to jak się zachowywały, to szły do odpowiednich ośrodków, co nie?
No tak, to prawda, ale...
No, a teraz to ja nie wiem, co to będzie, nie?
Mama się kąpie na Śląsku. Ja już o tym wszystkim wiem. Widziałem.
Domyślasz się? A co wiesz?
Tajemnicza osoba mi to powiedziała.
Tajemnicza osoba? A podoba ci się? Tak?
Znaczy, to rozmasane całe, ale... Dobra, nieważne, proszę pokazać.
O, inteligent się znalazł.
No pokaż mu.
O
Dobra, mogę ci pokazać. Bo i tak mama się dowie, wszyscy się dowiedzą. Chciałem to tylko tak zrobić, żeby przetrzymać sytuację i żeby nie było takiego boom.
Boże, prędzej później taki tak by się dowiedział.
No i tak by się dowiedziała.
No i co no? To i mama cię zabije. I ja mam brata.
Nie przesadzaj, stary. Będzie dobrze, mówię ci. Nie zabiję. Po prostu musiałem przeczekać, żeby ochłonęła, a teraz znowu jej pokażę i się załamię drugi raz już dzisiaj.
Wiesz, że przez ciebie mama płacze w nocy.
Ale ja ją pocieszam cały czas, staram się pocieszać.
Pocieszasz, robisz se tatuaże na całej głowie.
Dobra, Dejmi, nie przejmuj się, będzie dobrze, naprawdę.
No, cały jeszcze mam takiego brata.
Musisz to nagrywać, musisz... Śmieszne. Ale mi pocisnął, wow! Tylko poklaskać.
Dobrze ci pocisnął, dobrze ci pocisnął.
No dobrze mi pocisnął?
Ale to jest dredziasty, on dobrze wygląda w tym.
No mu się podoba, tylko on tak mówi, bo szkoda mu mamy swojej.
Jako traper.
Jako traper dobrze wyglądam, ale słuchaj, szkoda mu jest mamy.
Weź, te diamenty to w ogóle wyglądają z daleka jak złe.
Jak co? Jak łzy?
No, w więzieniu za takie coś miałbyś problem, wiesz o tym.
Ale to są diamenty, nie łzy. Poza tym idę na poprawkę, będą bardziej wyraziste i będą lepsze.
Tak, ale patrz, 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 jakiś...
Nie będę się z tobą kłócił, Dejmi. To są diamenty, nie łzy.
Ale nie, patrz, jakby taki typ tam, jakby więzień, co nie? Był.
Z więzienia?
No, ty poszedł i I tyle.
To co by mi zrobił? Za co? Zaraz ja ci dam liścia, jak będziesz pyskował. Dobra, nie ma co z nim gadaj, weź, przestań, ja cię nauczę.
No uspokój się, dobra, ej.
Chodź do mnie. Skądś tyle nienawiści w ludziach, naprawdę.
O nie.
Nic by mi nie zrobił, no. Od razu by mnie pobili. Każdy by mnie chciał bić. Ty byś chciał mnie bić, każdy by chciał mnie bić, tak?
Do czego jesteś?
To jest familia, dredziasty familia. Polecam.
Tej biednej kobiecie chyba trzeba to powiedzieć, nie?
No trzeba było, no, specjalnie Melisę przygotowaliśmy przecież.
Nie wiem, zapukaj.
Już lepiej?
No lepiej, lepiej, leżę sobie.
Tutaj ten, Meliska proszę bardzo.
Odpoczywam. O, dzięki. Przyda się w takim dniu dzisiejszym, co nie?
Troszeczkę na te nerwy naszarpane.
Ty mówisz, czy ja? Może ja.
No lepiej może ty powiedz.
Hubert musi pani coś pokazać. On nie będzie tego pani chciał pokazać, ale nie bez powodu zakrywa twarz. Chyba się pani domyśliła, nie?
Nie, no nie chcecie mi powiedzieć, że znowu coś dzisiaj przeżyję drastycznego. Nie, już starszy na dzisiejszy dzień może, co? A co?
Znaczy, może lepiej już dzisiaj wszystko, niech pani zobaczy i tyle będzie z głowy.
Ojej, kurwa, no jestem gotowa, biorę to na klatę. Ja już chcę wszystko wiedzieć, bo ja nie wiem, coś też dzisiaj tak podejrzanie on wygląda. Jakieś kaptury nosi, w ogóle to o to chodzi mniej więcej? Domyślam się, że to chyba może być coś z tym związane, ale nie wiem, nie jestem pewna. Jestem tak zdenerwowana, że nie wiem.
No sam to na pewno by pani tego nie pokazał, więc...
O Boże, już mi serce boli, naprawdę. Mam nadzieję, że to nie chodzi o tatuaże, bo obiecał mi, że nie będzie robił, albo że będzie jeden i na twarzy i to wszystko, tak? Ja mam nadzieję, że nie chodzi tutaj o twarz. Nie, on by tego nie zrobił dla mnie. Nie, co?
No, może po prostu pójdźmy na
Obiecał, nie, wątpię.
Obiecał pani?
Nie wierzę w to, nie wierzę. To musiałby...
Obiecał pani?
On mi obiecał, że będzie miał tylko jeden. I tak miał, na tym się rozmowa skończyła, nie? Ja nie wierzę w to, że coś zrobi. Co wy gadacie?
No nie wiem, powinna pani zejść z nami.
Serio?
Powinna pani z nami zejść, bo Hubert jest na dole, on nie pokaże pani twarzy, póki pani nie będzie na niego napierać.
Dobra, ja idę. Ja już idę zobaczyć, co się dzieje.
Zawoła go pani, bo on nie przyjdzie sam.
Hubert, chodź tutaj.
Powiedzieliście?
Co?
Powiedzieliście czy nie? Wszystko jasne, tak?
Nic nie powiedzieliśmy jeszcze, nic nie powiedzieliśmy.
Tak czy nie? Jak nie powiedziałem?
Nic nie powiedzieliśmy, po prostu twoja mama sama by chciała wiedzieć, dlaczego nosisz.
Co? No. To nie jest żaden imidż. Ja po prostu znowu zrobiłem sobie tatuaże. Znowu wydzierałem sobie twarz, bo po prostu chciałem.
O ja pierdolę. Jezu, trzymajcie mnie. Jezu, o kurwa.
Mamo, spokojnie.
Może pani by chciała się na kanapę położyć?
Chodź.
No, chyba się muszę położyć.
Chodź.
O ja pierdolę.
Mamo, nie jesteś zła, tak?
O Boże.
Nie jesteś chyba zła na mnie bardzo. W sensie ja
Ja się nie dziwię, stary, takiej reakcji, no syn całą twarz wycieraną ma.
Coś znowu zrobił, ja już mi jest słabo, co nie?
Mamo, ale...
Współczuję, no współczuję. Ale dziwne jest to, że Hubert nie poinformował twojej mamy.
Słabo mi, duszno mi, gorąco mi. Weźcie, dajcie mi jakieś wody znowu, czy coś. Ja chyba zawału dostanę.
Nie dostaniesz.
Serce mi klekocze już.
Oddechu brak mi normalnie. Nie, ja nie mogę patrzeć, nie, weź odejdź, nie, ja nie dam rady.
Przepraszam. Przepraszam. Nie, ale...
Coś ty zrobił. Ale mi duszno, ja nie mogę, chyba zawału dostanę zaraz, nie?
Przyzwyczaisz się.
Aż mi...
No wiesz, idź Hubert może do góry, idź może do góry.
Ja? To może ty idź lepiej do góry, co?
No ale to ty się pokazujesz cały czas. Niech ona się z tym oswoi.
Słucham? No właśnie, dlatego tu siedzę.
Nie, może lepiej, wiesz co, zostaw mnie samą na 5 minut, co? Ja muszę z tymi myślami zostać sama, ale zostaw mnie, proszę cię, Hubert, proszę cię odejść, bo ja nie mam.
Może przewietrzyć byś chciała pani.
Dobra, to ja muszę dokończyć jeszcze teksty, bo mam do zrobienia.
Idź, idź, idź dokończ teksty, ja nie wiem, słabo mi jest.
Napiszę kilka tekstów.
Przynieś mi trochę wody, co?
Nie ma problemu, pani.
Okno może trochę jakieś powietrze, a ja nie mogę, słabo mi jest już.
Dobrze, już otwieram.
I co pani o tym sądzi?
Niedobrze, że tu powietrze jest. Co ty mi tu dałeś? Daj mi coś mocniejszego, człowieku. Coś mocniejszego, to wody nie chcę już.
Mamy whisky.
Mamy whisky, no. To jakiegoś drinka zrobię.
Daj mi coś mocniejszego, coś no, bo muszę, to się nie da.
Dobra, zakończ może film.
No to drodzy widzowie, taki sam czerwony przycisk, jaki macie nad paluszkiem, zostawcie tam na dole. No i widzimy się w kolejnym odcinku.
Co tam się dzieje?
Znowu? Znowu się kłócą?
No znowu się kłócą. Dredziarz, wywal już tą swoją rodzinkę, bo już mam dosyć, czaisz?
Ale stary, to wszystko przez Majkę, bo ona jest taka jakaś nienormalna.
Co to jest? O co ci chodzi? A co ty pijesz? No. A co ty pijesz?
Co tutaj się dzieje?
Weź zobacz, bo ja nie wiem,
Jaki soczek pije?
No soczek sobie.
mi się wydaje, że to chyba... Weź zobacz, co to jest w ogóle.
Soczek?
Ty zobacz, jak łykło, prawie wypiła.
Uuuu!
Wódę pije?
Co ty nie widzisz, nie czujesz, że to wódka jest?
Alkohol? No ale to...
Nie czujesz?
Ale wygląda jak woda, no to...
No od razu jest... No wygląda jak... <laughs> Naprawdę wygląda jak woda, co ty nie powiesz?
Ty to żeś duszkiem wypiła taką szklankę?
A z daleka czuć, że to jest wódka!
No i co, dobre? Dobre?
Weź ty zostaw, co ty robisz?
Dobre smakuje ci?
Do łazienki.
Ty jeszcze alkohol, ty jaka klientka w ogóle, nie?
Idź z nią do łazienki i weź tą szklankę.
W ogóle pokaż mi to. Ty, to jest alkohol.
Naprawdę? Co ty nie powiesz? Ty naprawdę ogarniasz dopiero po 10 sekundach to, co się dzieje.
To wygląda jak woda, a co tu widać w szklance? Widziałbyś, że to jest coś?
Po 10 sekundach.
Ale co ty widać to?
To jest woda! To jest woda!
No przecież dopiero co weszłam chyba, tak zobaczyć.
Twoją siostrę trzeba ogarnąć, to jest pewne, nie?
Ona miała za dobrze, wiesz co? Przez całe życie. Ona miała za dobrze i ona się poczuwa po prostu.
Przytemperować trzeba i chyba.
Ona myśli, że jej wszystko wolno.
Proszę.
Siema chłopaki, co robicie?
O, mama.
Siema, siema.
Hej.
To ja mam trochę ciężki dzień dzisiaj, w ogóle już mam siły do niej. Mogę was o coś prosić?
No oczywiście.
O co?
Tak? A macie tak chwilę, macie, co nie?
No mamy chwilę, no o co chodzi?
Trzeba sobie się położyć, odpocząć trochę, co nie?
Odpocząć.
No już tak dalej, a ja już gówniary mam tak dosyć, no pójdę.
No to idź spać. Nie możesz iść spać?
Mam prośbę.
Ale o co chce pani poprosić?
Weźcie jej tak trochę dajcie popalić, co nie? Jakieś coś.
Jak popalić?
No nie wiem, jakieś, nie wiem, karę jakąś jej wymyślę. Weźcie coś, zróbcie, żeby jak gówniarę czegoś nauczyć. To co?
Ale daje pani nam zezwolenie?
A róbcie co chcecie. Ja mam dosyć. Ja już wszystkie moje metody wypróbowałam i nic nie działa. Może wy coś wymyślicie. Nie wiem, coś co zapamięta na całe życie.
Nie.
I coś co będzie ją nauczy. Nie wiem, macie jakieś pomysły?
Dla mnie super pomysł. Oczywiście, ja jestem youtuberem, ja jestem do tego stworzony, żeby niszczyć komuś życie.
Fajnie. Elegancko. To nie działało, tam nie działało, nic nie działało. Może wy coś zadziałacie, co? A ja sobie trochę odpocznę, pójdę na kawkę, może coś z pogadam.
Dobra, to miłego wieczorku życzymy. My już się zajmiemy sprawą.
No, dzięki, fajnie. To co, jestem wolna?
Tak.
Tak, jak najbardziej.
Na pewno.
Pa!
A.
Uuu, <laughs>
No, nie dziwię się mojej mamie, że jest już zmęczona tym wszystkim. Niech ona po prostu odpocznie, a my się po prostu zajmiemy.
Ale dla mnie to jest idealne. Ale wiesz, że ja nie oszczędzę.
Wiesz co, ale to jest taka zemsta, to będzie taka zemsta.
Ale ja nie oszczędzę twojej siostrze.
Ja też jej nie oszczędzę za to, co zrobiła. Ona musi się w końcu czegoś nauczyć, że nie może robić takiej samowoli. No jako starszy brat, to teraz musisz pokazać klasę.